Siemanko, jedziemy na ryby. Za 10 siódma. Posiedzimy do 12. Może coś uda się dzisiaj złowić. Pogoda piękna, się ma być 27 stopni, słońce. Pisał do mnie brat z Holandii, jest na zawodach teraz. Zaraz do niego będę dzwonił. Pokażę mu też obszar, na którym łowię, jezioro, bo też chcę przyjechać. Jeszcze 3 tygodnie, całe 3 tygodnie i urlop. Jadę do Chorwacji na 2 tygodnie. Także cały tydzień po niedzieli ma być wysoka temperatura do 27 stopni. Także może coś dziubnie. Przez ostatnie 2 tygodnie weekendy to były też karpie. Dzisiaj jest w Niemczech Dzień Ojca, jest wolne. To posiedzimy troszeczkę, jutro do pracy. No sobota, niedziela na pewno też nad wodą. Także teraz jedziemy. Ostre słońce jest. No ale nie ma co siedzieć w domu. Także tragedii nie ma. Do 12, pół do pierwszej zobaczymy, jak będzie z braniami. Mam nadzieję, że tak dopiero koło 8 coś się ruszy. Oczywiście będzie ryba, będzie zdjęcie. Już jest teraz 10 stopni, jest za 10 siódma. No i zaczyna się robić ciepło. Rano na ulicach mały ruch. Nic się nie dzieje. I jedziemy.
Jeszcze jakieś 10 km nad wodę. Ale fajnie, że jest ciepło. Zobaczymy, ile będzie ludzi. To jest, niektórzy mają urlop, to jest, mają długi weekend, bo zrobili sobie na pewno jutro jeszcze wolne, razem z sobotą. No zobaczymy, czy gdzie w ogóle będzie miejsce usiąść, nie? Może zdążę i usiądę znowu na swoje miejsce.
Który całował dziurę i mówił, niech się patrzą. To wszystko się skończyło. Wychodzisz wieczorami zamiast kolacji ze mną. Wolisz piwo z kumplami. Dzisiaj tu, jutro tam, tylko tyle z ciebie mam, a ja w domu siedzę sama. Ciągle piorę i prasuję i obiadki ci gotuję. Przecież to jest jakiś dramat. Dzisiaj tu, jutro tam, tylko tyle z ciebie mam, a ja w domu siedzę sama. Ciągle piorę i prasuję i obiadki ci gotuję. Przecież to jest jakiś dramat. Dzisiaj tu, jutro tam, tylko tyle z ciebie mam, a ja w domu siedzę sama. Ciągle piorę i prasuję i obiadki ci gotuję. Przecież to jest jakiś Dzisiaj tu, jutro tam, tylko tyle z ciebie mam, a ja w domu siedzę sama. Ciągle piorę i prasuję i obiadki ci gotuję. Przecież to jest jakiś dramat.
I cyk zielony.
Znikasz tak, chowasz twarz, a ja milczę sam. Wieje wciąż inny wiatr. Składam sny w jeden takt. Jeszcze raz zatańcz rytm, który wciąż w sobie mam. Zakocham się, kiedy spojrzę w twe oczy. Ten labirynt to właśnie ty. Zostań dla mnie panią tej nocy. Horyzontem jesteś mym.
Bo ta dziewczyna, oj, była dobrze znana. Paliła papierosy, gdy była pijana. Chodziła spać sama, wcale nie musiała. Wkładała szpilki, gdy była rozebrana. Opanuj się, dziewczyno, bo to naraz sztuka. Za chwilę do drzwi twoich miłość będzie pukać. Nie ma raju, kiedy nie ma ciebie. Ogarnij się, dziewczyno, będzie nam jak w niebie. Nie ma raju, kiedy nie ma ciebie. Dziewczyno, nie chcę czekać, życie mi ucieka. Nie ma raju, kiedy nie ma ciebie. Ogarnij się, dziewczyno. Nie ma raju, kiedy nie ma ciebie. Dziewczyno, nie chcę czekać, życie mi ucieka. Życie mi ucieka. Na spacer chodzi, kiedy mocno pada. Taki charakter, zaleta jej czy wada. Choć chciałbym dobrze, to ona się nie zgadza. Swym zachowaniem do złości doprowadza. Opanuj się, dziewczyno, bo to naraz sztuka. Za chwilę do drzwi twoich miłość będzie. Nie ma raju, kiedy nie ma ciebie. Ogarnij się, dziewczyno, będzie nam jak w niebie. Nie ma raju, kiedy nie ma ciebie. Dziewczyno, nie chcę czekać, życie mi ucieka. Nie ma raju, kiedy nie ma ciebie. Ogarnij się, dziewczyno, będzie nam jak w niebie. Nie ma raju, kiedy nie ma ciebie. Dziewczyno, nie chcę czekać, życie mi ucieka. Życie mi ucieka. Nie ma raju, kiedy nie ma ciebie. Ciebie, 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 ciebie. Nie ma raju, kiedy nie ma ciebie. Ciebie, ciebie. Życie mi ucieka. Nie ma raju, kiedy nie ma ciebie. Ogarnij się, dziewczyno. Po jednej nocy wszystkie muszę mieć. Zakochałem się w tobie. Jest ogień, a jedno twe spojrzenie. Powiem tak, za jeden uśmiech oddam cały świat. Po jednej nocy wszystkie muszę Zabujałem się w tobie, jest tobie, na jedno twe spojrzenie powiem tak. Za jeden uśmiech oddam cały świat. Po jednej nocy wszystkie muszę mieć. Zabujałem się w tobie, jest tobie.
No jeszcze kawałek. Jakieś 1,5 kilometra i jesteśmy nad wodą. Dobra, jeszcze kawałek. Ostre słońce. Droga tragedia. Ale posiedzimy. A myślę do tej 12. Zawody u Michała w Holandii też trwają tak chyba do 13. Także do 13 będzie się zwijał. Kawa jest. Zaraz usiądziemy się, rozwiniemy, wypijemy sobie kawę. Ja dzisiaj tak dwie rano wypiję, bo jestem na nogach od 5. Także jedziemy nad wodę.
Przecież należy świat. Ten nie myli się, który nie robi nic, lecz ten także dużo ma do stracenia. Przeżyj życie swe, by móc za kilka lat z dumą w głosie z nami zaśpiewać tak. Kiedyś to było, nie to co teraz. To były czasy, żyć nie umierać. Mało się spało, dużo się działo, chwilą się żyło. Kiedyś to było, kiedyś to było, a kiedyś było. Się pogodziło, gdy się pobiło. Godzin i lat się także nie liczyło i było miło, a kiedyś to było. Kiedyś to było, nie to co teraz. To były czasy, żyć, nie umierać. Mało się spało, dużo się działo.
Zaraz zobaczymy, czy ktoś jest, czy nikogo nie ma. Na razie są krzaki, nie widzę samochodów. Na tamtym jeziorze były 3. Czyli ktoś siedzi, najprawdopodobniej od wczoraj. A my zaraz usiądziemy gdzieś tutaj. Mam nadzieję, że moja wysepka będzie wolna. <clears throat> Jak zwykle spławik, kukurydza. Usiądę sobie na jedną wędeczkę.
Tak, są dwa samochody, ale mam nadzieję, że moje miejsce jest wolne. Że poszli na drugą stronę. Także. No, w mieście było 10 stopni, tutaj pokazuje teraz 7. Ale zaraz zobaczymy. Dobra. Postawimy sobie tutaj autko. Moje miejsce jest najprawdopodobniej wolne. Tutaj sobie zaparkuję, o. Dobra. Stoimy, rozkładamy się i do później. Cisza nad wodą, nic się nie dzieje dzisiaj. Absolutnie. Jest godzina za 20 dziesiąta, na razie żadnego puknięcia ani nic. Nie ma. Nie wiem, dzisiaj nie chcą brać. Może jakieś ciśnienie za wysokie, muszę sprawdzić. Kukurydza jest. Kawka jest. Jak nie, to może na to będą brały. Trzeba trochę je przynęcić, może przyjdą. <laughs> No co powiem, przyjechałem za 10 siódma, byłem na siódmą, się rozłożyłem. Żadnego brania na razie nie ma. Próbuję różnie z gruntem. No ale posiedzę jeszcze do 12. Zobaczymy. Jak na razie jest pogoda piękna, bezwietrznie. Także 2 tygodnie temu brały, tydzień temu brały. Dzisiaj akurat póki co nic się nie dzieje. No co, będzie trzeba wykorzystać na jakieś chyba piwo i papierosy. No ale co, jak nie dzisiaj, to w sobotę lub niedzielę. Także pozdrawiam.